Witajcie, z tej strony Piotr Bombka. Tym razem filmik dotyczący runu, jaki miał Larry Hama w serii Wolverine Vol. 2. Trwał 7 lat, od 1990 roku do 1997. Stworzył blisko 82 numery tej serii. Według wielu, łącznie ze mną, jest to run definiujący. Pierwszą częścią, jaką jest u mnie w kolekcji, jest niedawno wydany softcover Wolverine by Larry Hama i Marc Silvestri. Mamy tu wszystko. Od pogłębiania tajemnic naszej postaci głównej, rozwijanie jego więzi z X-Men, zwłaszcza japońska jego przeszłość jest świetna. Wśród artystów, którzy współpracowali z Hamą, w sumie należy zaszczególnić trzech. Marc Silvestri, blisko 20 numerów. Do tego dochodzi Mark Texeira oraz Adam Kubert. Wspomagał go czasami Andy również. Jest tu i Sabretooth, jak i towarzysze pokroju Jubilee, z którą więź bardzo mocno została akcentowana przez większość tych numerów. Lady Deathstrike. Równie niebezpieczna co Sabretooth. Rozpoznajecie tą mordkę ładną? Członek Hellfire Club. Pierce. Fajnymi postaciami nowymi była SDD i Albert, czyli prawie jak Wolverine. Zresztą widać go tutaj. Prawie. I ja to jest i słodka, ale zabójcza dziewczynka.
Jak sam scenarzysta wypowiadał się, przez pierwsze 2 lata pracy miał wolną rękę. Nie tworzył jakichś wielkich, epickich opowieści, które przewidywałby wcześniej. Tylko tworzył od numeru do numeru. I to się czytelnikom podobało. To i Albert. No to i gościnne występy Cable'a. Zagmatwanie przeszłości, ale nie tak całkiem gmatwanie moim zdaniem. Próba spokrewnienia Sabretooth z Loganem. Jest też Nick Fury. Tu się zaczyna bardzo dobra historia. Shiva scenarium, czyli rozwiązywanie zagadki przyszłości Wolverine'a. Patrzcie, jaka fajna okładka numeru 50. Tam, gdzie Spiral, tam i moja. Oczywiście jest i Mystique. Jakoś Sunfire zawsze mi się w tym kostiumie podobał. Na tej okładce. Numer 57. Przełomowy, można powiedzieć, w historii. Tam, gdzie przełom, tam i Ninja. Tam i Silver Surfer.
Mark Texeira. 61 numer. Kolejne gmeranie w przeszłości. Jak dla mnie bardzo fajnym. Vista Savage Lands, będąca stopniową wstępem do Fatal Attractions, gdyż X-Men szukali wskazówek, czy Magneto faktycznie powrócił. To jest świetna historia Sentinels dotycząca przeszłości Jubilee, śmierci jej rodziców. Lady Deathstrike. Gdy już doszło Fatal Attractions. Przeskoczę tutaj i pokażę wam. To jest mój zbiór dotyczący Fatal Attractions, w tym legendarny Wolverine 75. Czyli po wyrwaniu przez Magneto adamantium z jego szkieletu i jego szpony z kości.
Cyber. Długo Wolverine był bez adamantium. Świetna okładka. LGD. Dochodzimy stopniowo do numeru 90. Czyli konfrontacji Wolverine Sabretooth. Larry Hama, Andy Kubert. I epicki finał ich starcia w tym numerze. No w sumie na własne życzenie tego szalonego psychopaty. Mocna rzecz naprawdę. Na skutek tych przeżyć nasz bohater zdziczał, gdy zrobił lobotomię swojemu przeciwnikowi. No i nic w naturze nie ginie, albowiem za pomocą Cybera syn naszego kochanego Cable'a postanowił zrobić z Wolverine'a jeźdźca apokalipsy, przywracając mu adamantium właśnie od Cybera. To była jedna z mocniejszych historii, rozegrała się w numerze 100.
Potem mieliśmy próbę opanowania jego zdziczałej natury z pomocą elektry uspokojenia. No to można powiedzieć, że się udało koniec końców. Później scenarzysta już nie miał tyle swobody i musiał bohatera wprowadzać w różne wielkie spotkania z X-Men po wielkich naradach, jakie mieli scenarzyści Marvela. Znowu Deathstrike. Ostatnią częścią, jaką brał udział scenarzysta, było przy finale jego runu w Zero Tolerancji od numeru 115 do 118. Naprawdę warto mieć zeszyty, które stworzył Larry Hama odnośnie Wolverine'a. To jest definiujący run pod każdą postacią. Z jednej strony poznajemy jego przeszłość, jego więzi z Jubilee oraz innymi X-Men, próba łączenia go z Sabretootem, utrata Adamantium i szereg fajnych nowych wątków typu LTD czy Albert. Dzisiaj też było nie do pomyślenia, żeby stali tak bardzo u boku siebie. Każdemu polecam, by zaczął, teraz Marvel zaczął wznawiać od Larry Hama i Marc Silvestri wydania softcover. Ja zebrałem zeszyty, nie żałuję. Jest akcja, jest humor, jest przygoda. Czego więcej chceć od komiksów? Mi to wystarcza. Pozdrawiam.